Francuski pisarz został nagrany z Teraz chcę zablokowac film. Michel Houellebecq to bez wątpienia jeden z najbardziej rozpoznawalnych, a zarazem kontrowersyjnych francuskich pisarzy. Autor takich powieści jak Czastki elementarne czy Platforma w swoich dzielach nie unika obscenicznych watków. W przeszłości byl także posadzany między innymi o mizoginie czy islamofobię. Ostatnio Houellebecq stał się bohaterem kolejnego skandalu. Wszystko za sprawa nagrania z udziałem pisarza zarejestrowanego przez holenderskiego filmowca. Francuz pozwolił bowiem nagrać się w towarzystwie prostytutek. Teraz próbuje zaś zablokować dystrybucję materiału. Niedawno w sieci ukazała się zapowiedź kolejnego filmu autorstwa Stefana Ruitenbeeka, członka holenderskiego kolektywu artystycznego Kirac. Trwające nieco ponad półtorej minuty wideo już zdarzyło odbić się w mediach szerokim echem. W nagraniu znalazły się kadry przedstawiające Michela Houellebecqa leżącego w lusku i calującego młoda kobieta. Wideo zostało opatrzone komentarzem, w którym filmowiec zdradził, że zaaranżował dla pisarza spotkanie z prostytutkami. Jak stwierdził w trailerze Ruitenbeek, francuski pisarz w jednej z wymienionych wiadomości poinformował go o konieczności odwolania swojego miesiąca miodowego. Houellebecq i jego młodsza o trzydzieści cztery lata żona Kiana Only mieli wybrać się do Maroko. Ostatecznie zrezygnowali jednak z wyjazdu w obawie przed islamistami. Gdy pisarz pozalił się swojemu rozmówcy, że jego żona spędziła miesiąc, rezerwując dla niego spotkania z prostytutkami. Ruitenbeek złożył mu niecodzienna propozycję. Filmowiec zaoferował, że zorganizuje pisarzowi schadzkę z prostytutkami w zamian za pozwolenie na nagranie spotkania. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Powiedziałem mu, że znam wiele dziewczyn w Amsterdamie, które chętnie będą uprawiały seks ze znanym autorem z ciekawości. I że zorganizuję mu pokój hotelowy, jeżeli pozwoli mi wszystko nagrać, słyszymy na nagraniu. Cały film, w którym znalazły się także kadry z udziałem Michela Houellebecqa, ma ujrzeć światło dzienne jedenastego marca. Jak poinformowali w oficjalnym oświadczeniu prawniczki sześćdziesięciosześciolatka, pisarz i jego żona są zszokowani i zdegustowani zarejestrowanym przez holenderskiego filmowca materiałem, który według nich zawiera poważne i fałszywe stwierdzenia, które brutalnie godzą w ich godność. Pisarz i jego żona nakazali prawniczkom rozpocząć działania na drodze prawnej mające na celu zablokowanie premiery całego filmu i usunięcie jego zwiastuna ze wszystkich internetowych źródeł.
Chce także uniemożliwić Holendrowi i jego ekipie nie tylko pokazywanie filmu, lecz także wykorzystanie wszystkich innych ujęć z Houellebeckiem, które mogła posiadać. Jak poinformowano A F P, pisarz napisał także list do holenderskiego reżysera, w którym stwierdził, iż opublikowany trailer wyżadził nieodwracalnie zaszkodził jego prywatności i honorowi oraz żonie, która jest zrozpaczona przedstawionymi w nim kłamstwami. Sam autor filmu z udziałem francuskiego pisarza opowiedział zaś ostatnio o ich współpracy w rozmowie z Vice. Ruitenberg zdradził serwisowi, że nagrania do produkcji trwały aż sześć dni i powstawały w Paryżu i Amsterdamie. Stwierdził także, iż w tym czasie pisarz miał uprawiać seks z czterema kobietami i dyskutować z nimi o filozofii. Przy okazji zachwalał także jego umiejętności luskowe. Myślicie, że pisarzowi uda się zablokować premierę filmu? Zobacz również, Ewa Minge mówi o stawkach celebrytek prostytutek i zdradza kulisy seks biznesu, cały wywiad.